Zobaczcie, co przyszło. Ale będziemy robić haul. Sinsay. O, może tak. Sinsay. Witajcie kochani serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z Mierzymy. Nie było czegoś tego na kanale tutaj no już dobre kilka lat, więc e, dzisiaj sobie pomierzymy. Zobaczymy sobie, co w Sinsay piszczy. Widziałam super ciuszki, ceny są naprawdę przystępne. I taka ciekawostka, tutaj do Niemiec, jak zamawiacie na sinsay kropka de, to przychodzi i tak towar z Polski, także jak odsyłam coś, coś czegoś nie chcę, coś jest za małe, coś za duże, to i tak wysyłam to z powrotem do Polski. Także zobaczmy sobie, co ciekawego jest w tym holu. Jestem. Nie jest jakiś dzisiaj idealny dzień na nagrywanie, ponieważ, iż ponieważ zbliżają się moje dni. Aha. Zbliżają się moje dni, iż ponieważ zbliżają się moje dni i nie czuję się jakoś mega komfortowo, ale paka przyszła i nie mogę się doczekać, więc otwieramy. Trochę tego jest. A to? Zobaczymy. Na pierwszy rzut oka, słuchajcie, skarpetki z Blue. Ciekawe, czy słyszy moja córeczka, że jej zamówiłam skarpetki z Blue. Nie słyszy. Zamówiłam mojej córeczce skarpetki z Blue. Patrzcie, jakie śliczne. Przeurocze. Słuchajcie, nie będę Wam podawać cen, bo nie pamiętam wszystkich. A tutaj są. Wow, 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 super. Euro dziewięćdziesiąt dziewięć, dwie sztuki. Także ym, postaram się Wam powstawiać print screeny e, do, do tych produktów, żebyście mogli sobie zamówić. Fajne, takie wyższe, super dla dzieciaczka jak znalazł. Chodź zobacz, co mam dla Ciebie super.
Cieszysz się? Fajne, co? Blue.
No, blue.
Kolejna sprawa, rozpakujemy te pudełka, bo ja naprawdę nie mam pojęcia, co jest w tych pudełkach. Dobra, już mam pojęcie, przypomniało mi się. To są, moi kochani, kubeczki. Nie, to jest dzbanuszek. Mm. To jest dzbanuszek. Do mleczka. W choineczkę. Jaki śliczny, jak on jest pięknie wykonany. O, też ma cenę od spodu. No świetnie, że to ma wszystko ceny. trzy pięćdziesiąt. No trzy pięćdziesiąt, sorry, memory. Piękna. Piękna. No, no, drugie.
I to?
Moja asystentka mi pomaga.
Tak.
<clears throat> Zobaczymy, co jest w drugim opakowaniu. Można by to było jakoś humanitarnie otworzyć, ale się nie da. A, dobra, już wiem. W drugim opakunku jest, kochani, świeczka w tym samym stylu. No może nie w tym samym, ale w takim, wiecie, świątecznym.
Mogę powąchać?
Piękne. trzy pięćdziesiąt również.
Hm?
Jaka śliczna świeczusia.
Mogę powąchać?
No. Tutaj chodzi o to, że ona wizualnie wygląda świetnie, ale jest prze, przepiękna.
Eee, piękna. Przepiękna.
Wow. Tutaj, jak chcecie, to możecie robić sobie print screeny, bo tu jest chyba kod tego produktu, więc możecie sobie wpisywać po kodzie.
Naprawdę wow.
Jest, jest po prostu boska. Jedźmy dalej. Jako że jest teraz sezon na panterki, panterki stały się bardzo modne, to zamówiłam sobie koszulę panterkową. Tu już pewnie nie będzie cen, więc yy, będę starała się Wam ceny podawać tej koszuli. Yy, tutaj macie też kod tej koszuli. I słuchajcie, przymierzmy. Zobaczmy. Pokażę Wam tą koszulę w wersji rozpiętej, bo tak docelowo ja chciałam ją nosić rozpiętą. Co prawda yy, nie wiem, czy jej pasuje taki rozpięty styl, bo ona jest dosyć elegancka, słuchajcie. Ale no, tak wygląda w wersji rozpiętej.
A teraz się zapnę. Dobra, kochani, koszula zapięta prezentuje się tak. Ja oczywiście wsadzam ją w środek. Ona jest dosyć długa, także możecie śmiało mieć na zewnątrz. Wsadzam w środek, bo ja lubię mieć takie koszule w środku. Mam sportowy stanik, już tego nie zmieniam. <clears throat> Koszula jest w rozmiarze, rozmiarze, rozmiarze. Koszula jest w rozmiarze M i słuchajcie, leży idealnie. Jest, ma, w ogóle ona jest bardzo fajnie zrobiona, bo zobaczcie, ona ma tą podwójną warstwę tutaj przy guzikach, że nawet jak Wam się będzie delikatnie rozchodzić, to przy tym princie nie będzie to takie widoczne i na pewno nie zobaczycie swojej bielizny, bo, bo ma tutaj właśnie ten podwójny, e, podwójny taki, no tutaj ten materiał, tak, że nie ten. Także jest naprawdę bardzo fajna. Ja nie mam nic panterkowego, wszystkiego się pozbyłam, a teraz zachciało mi się na nowo i słuchajcie, uważam, że wygląda bardzo fajnie. Mam sportowe <laughs> spodnie dzisiaj też, bo miałam, słuchajcie, sportowy dzień dzisiaj i yy, myślę, że one po prostu są czarne, więc jest wszystko ok. Zostawia to fajne tutaj tło dla jakiejś koszuli. I jak? Uważam, że super. Bardzo fajnie. Tutaj ma takie jeszcze srebrne wykończenia. Fajno, fajno. Idealnie. Bluza, słuchajcie, o takiej bluzie marzyłam. Naprawdę, tak mi się podoba ten motyw taki morski, białe, z niebieskim połączenie. Wygląda po prostu super. Ta bluza jest w ogóle bardzo duża. Wydaje mi się, że ona jest taka oversize'owa, ale jest w rozmiarze M. A jest naprawdę duża. Także przymierzę sobie teraz tą bluzę i zobaczymy sobie, jak wyglądam w takiej bluzie. Dobra, poczekajcie. Także uważam, że bluza super. Ona wygląda na dużą, ale duża nie jest. Zobaczcie, rękawki. Chyba to jest takie zamierzone, żeby one były w takim trzy czwarte. E, ogólnie jest dobra. Jest trochę luźniejsza, tak? Jest taka w miarę luźna, ale chyba wygląda dobrze, co? Jak myślicie? Także ona ma bardzo fajny materiał. To niestety są naklejki, więc pewnie z praniem, z czasem to, to zejdzie, ale jest bardzo przyjemna. Jest na leciutkim polarku zrobiona, więc y, jest mega przyjemna i w ogóle no fajnie. Taka, wydaje mi się, że to jest taka bluza, słuchajcie, na e, późny urlop nad morzem, wieczorny spacer, gdzie nie jest już tak cieplutko, trochę wieje nad morzem i po prostu my cak, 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 na spacerek idziemy, co? Woo!
Ej, świetna jest, fajna. Też zostaje. Cieszę się. Kolejna rzecz, taka paczusia. Zobaczmy, co to jest, bo ja już niekoniecznie pamiętam. Z Polski jednak to zamówienie idzie długo. A, okej. To są leginsiki dla mojej córeczki. Zobaczcie sobie. Takie leginsiki. Zobaczcie, jak one świecą. Takie sylwestrowe wręcz. Także na pewno będą na nią dobre. Ona bardzo nie lubi, jak, ona bardzo nie lubi, jak leginsy są takie mm, bardzo dolegające, ciasne, a te są z takiego jakby, czy to jest atłas, czy to jest zamsz, no coś pomiędzy, ale fajne, świecące. Będą się jej podobały, także super. Tutaj widzę też, że już, że przyszły, zamówiłam sobie takie lumpy, pumpy. To są zwykłe, siwe dresy. <clears throat> Te dresy sobie zaraz przymierzę, ale znajdę sobie jakąś fajną górę do tych dresów. Kolejny ciuszek, tym razem w rozmiarze L, więc prawdopodobnie nie było M, więc chyba jest to coś fajnego i było wykupione, także zobaczmy. Okej, już wiem, dlaczego wzięłam to w rozmiarze L. To jest body. A ja bodziaki biorę większe, bo nie ma nic gorszego i mniej przyjemnego niż body, które się wrzyna. <laughs> Także ja zawsze już biorę sobie większe. E, no, ubiorę tego bodziaka do spodni i zobaczymy sobie, bo ja chcę go nosić do spodni w ogóle jak strój kąpielowy. Ma taki, um, taki materiał, ma jak strój kąpielowy. Zobaczymy. Jak dobrze jest znać siebie i swoją sylwetkę i swoje rozmiary. Cudownie, że wzięłam L. M K wydaje mi się, że no, <laughs> mogłaby uwierać. Jest rewelacja. Strój, słuchajcie, strój, materiał, materiał jest bardzo podobny, wiecie, do ciuchów teraz bardzo popularnych ze Skimsa. Także to jest taki uciągliwy, jednolicie taki łapiący całe ciało. Słuchajcie, wszystko tu jest idealnie złapane. Łe, super. I zaraz do tego przymierzę sobie te dresy i zobaczymy sobie, jak taka panterka do takich siwych dresów może się komponować. Perełka. Dobra, ubrałam dresiki. Zaraz Wam pokażę. Ale uważam, że dresy, akurat te dresy podkreślają tutaj tą część, której ja najbardziej nie lubię u mnie, czyli właśnie tutaj ten obszar, gdzie naj, najmniej chudnę. I to są takie luźne, typowo fajne, luźne dresy, ale mam wrażenie, że, że brzuch mam w nich potężny. Także pokażę Wam się dalej, żebyście mogli sobie zobaczyć.
Ogólnie dresy odpadają, na pewno ze mną nie zostają, są, e, są okropne. Podkreślają po prostu wszystkie wasze niedoskonałości, te tutaj na dole, także to są dresy na bardzo smukłe, szczupłe dziewczynki bez żadnego brzuszka, bo inaczej będzie wszystko się robiło tak. Już nie chodzi o to, że ten brzuszek widać, bo brzuszek może być widać, mi to akurat nie przeszkadza, ale to powoduje, że jakby te dresy śmiesznie wyglądają, bo one nie są zwężane, one są po prostu też rozszerzone i przez to sprawiacie wrażenie takie po prostu bali. Ale przyszły mi też dżinsy, więc przymierzę sobie dżinsy. Już widzę, że one są rozszerzane na dole, są bardzo szerokie. To nie są dżinsy typu skinny jeans, ale przymierzmy sobie, zobaczmy sobie, jak te dżinsy będą się prezentować. Dobra, kochani, dżinsy prezentują się tak. One są, one są za długie. Mi takie dżinsy się w ogóle nie podobają, jak aż tak zwisają. Nawet jeżeli będę miała inne jakieś buty do tego, to kompletnie mi się nie podobają. Są z mega grubego dżinsu. Są... No nie są fajne, nie są fajne. Nie układają się tak, jak powinny. Są mega sztywne, niefajne. Podkreślają tutaj, widzicie? Podkreślają bułkę. Nie, kompletnie nie moja bajka. Wiecie, jak to jest z dżinsami? Na dżinsy trzeba trafić, żeby fajnie podkreślały sylwetkę, że nie, żeby nie robiły żadnych problemów z sylwetką. Tu mam jeszcze takie spodnie. Um, to są też takie luźne pumpy, jak ja na to mówię, bo brakuje mi takich bardzo wygodnych przede wszystkim spodni. Aha! <laughs> To nie są dla mnie spodnie, to jest komplet. I do tego są spodenki. Rewelacja na córeczkę, taki zestaw. Także jej nie będę tutaj gonić, żeby przymierzała z nami. Zobaczmy, co jeszcze mamy w tym kartonie. Dla niej jeszcze, słuchajcie, zamówiłam taką bluzę. Tutaj z takimi falbankami. Śliczna, co? Piękna. Tutaj zamówiłam jeszcze coś takiego. Wygląda pięknie. Zobaczmy. U. A, to też dla niej bluza. A, już wiem, o co chodzi. Do tego były też spodnie, ale już nie było jej rozmiaru, bo to był komplet. A na, e, na Sinsayu bardzo często macie te komplety e, osobno, że można sobie samemu skompletować, ale oni nie sprzedają tego jako komplet. Także taka bluzeczka śliczna. Ona też jest z tego, słuchajcie, takiego bardzo miłego polarka.
Taka w kropeczki. Prześliczna, jest ślicznie w brązach w ogóle. I tutaj widzę, że do tej bluzy, co Wam przed chwilą pokazywałam, zamówiłam jej też leginsy. Także będzie miała kolejny komplet. To już jest taki chyba świąteczny nawet ten komplet. Ale wiadomo, można nosić całym rokiem. Także zobaczmy sobie. Ja bardzo lubię te leginsy z Sinsaya, a nie cierpię leginsów z Pepco, bo one też są bardzo wąskie i długie, że po prostu no... <laughs> szok. Yy, ale są z tego prążkowanego materiału i ten prążkowany materiał jest rewelacyjny, a ona chodzi do szkoły, bardzo długo jest w tej szkole, więc mi zależy, żeby miała ciuchy bardzo wygodne przede wszystkim. I ostatnia rzecz, to zamówiłam jej buty śniegowce. Idzie już jesień, wiadomo, w Niemczech nie ma zimy jako takiej, czasami się zdarza, ale przeważnie nie ma. Ale jest też, jest na pewno mokro. Jest na pewno, jest na pewno chlapa, jest na pewno błoto, oni wychodzą i tak, i tak na dwór, więc takie fajne buciki, zobaczcie. Też błyszczące. Gdyby to ode mnie zależało, byłyby w, w beżu. Coś, jakby to ode mnie zależało, to by było w czymś takim, nie? <laughs> Ale że ja szanuję jej zdanie, że ona lubi takie o, żeby miało coś z różowym, żeby coś się świeciło, jest dziewczynką, dlatego stawiam jej potrzeby nad moją estetyką. Także takie buciki, później sobie przymierzymy. Tu jest cena tych bucików czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. czternaście euro, a jest tutaj, że w Polsce kosztują pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ciekawe. Bardzo ładne buciki. One są tutaj zapinane. To też było dla mnie mega ważne, żeby nie były wciągane, bo ciężko się wciąga takie wysokie buciki. Śliczne. Ja zamówiłam sobie jeszcze, słuchajcie, zwykłe leginsy, tylko w mniejszym rozmiarze, no bo co jakiś czas wymieniam garderobę. Tak wysoko jesteście. Muszę tam sięgać. Co jakiś czas wymieniam garderobę i wymieniam sobie wtedy już na mniejsze rozmiary, żeby się nie topić nawet w leginsach. O, i leginsiki w rozmiarze M. Zwykłe leginsiki, ale ja je lubię, bo one są, słuchajcie, wysokie. Także są tutaj wysokie i są też długie nogawki, więc czasami leginsy są takie, że kończą się gdzieś przed kostką, grubo, grubo i to kompletnie skraca nogę, ja tego nie cierpię.
Dobra. Ubiorę się w swoje spodnie i zaraz sobie podsumujemy. Także niewątpliwie, kochani, numer jeden dla mnie to jest ta bluza. Rewelacja. Potem powiedziałabym, że to body jest numerem dwa. Super, na pewno będę nosić. Ja bardzo lubię w ogóle bodziaki. Bardzo lubię je nosić do jeansów, kasać sobie je. Bo to jest tak, jak ja Wam mówiłam, że jakby nie lubię podkreślać brzucha. To jest mój taki e, najgorszy punkt w moim ciele, uważam. Ale też z drugiej strony bardzo lubię sobie wszystko wkładać do spodni. Nie lubię, jak, nie lubię też tego brzucha nadmiernie zakrywać, więc y, lubię, jak po prostu rzeczy, które noszę, już nie podkreślają tego brzucha dodatkowo. Także na drugim miejscu postawiłabym ten bodziak. On jest tutaj normalnie, wiecie, zapinany na dwa guziczki. No i ostatnia, <laughs> panterki dzisiaj wygrywają, to ta koszula. Koszula jest super, jest idealna, jest super skrojona. Ja w ogóle też zauważyłam, że ja u góry mam rozmiar M, a na dole mam rozmiar L. Także ciężko kupować mi jakiekolwiek ciuchy. Dobra. Te idą, te odsyłamy. Nie, nie prezentują się ani dobrze, ani nie jest jakiś super materiał. Nogawa to po prostu, zobaczcie, pół mnie. Także one na pewno idą na odsyłkę. Jeżeli chodzi o odsyłanie tutaj w Niemczech do, do Sinsaya w Polsce, to po prostu robicie na stronie u nich zwrot. Oni wysyłają Wam etykietę. Etykietę musicie sami wydrukować. Nie mają etykiety z Q R kodem, co jest dla mnie problemem, bo nie mam drukarki, no ale okej. Okay. Gdzieś to wydrukuję na mieście. No i pakujecie i odsyłacie, zaznaczacie tak naprawdę, który ciuch odsyłacie i podajecie powód, dla którego go odsyłacie i tyle. A, patrz, zakryłam, tu jest jeszcze coś, ale to ja wiem, co to jest, to jest dla mojego męża. Zamówiłam mu golfik. Mówię,
Panie, ciekawe, jakbyś w golfiku wyglądał. Mogę ci zamówić golfik?
Przestań. Ja nie lubię golfików. Będę wyglądał jak pedio.
chyba nie można takich słów na YouTubie uży-, będę wyglądała,
Wyglądał jak um, ten pan, co ten.
ale mówię,
Dobra, jest nowa era.
teraz golfiki nie są już takie, wiecie, bo jemu się golf to tutaj z tym kojarzy. On jak był dzieckiem, mówi, że nie cierpiał golfów i teraz ma awersję do golfów. Mama Małgorzata, jak to oglądasz, czy ty ubierałaś synka w golfy i on teraz nie chce ode mnie golfów nosić? Jak ty go przekonałaś do tego? Także kupiłam mu Zobaczymy, jak będzie się prezentował w takim golfiku, może się przekona. Ten golfik jest bardzo luźniutki, jest taki, wiecie, że w żaden sposób tutaj nie gniecie. Super. Zobaczymy. Także golfik jeszcze zostaje. Dla Melasi ciuszki super bomba, no te świeczki, ta, ten dzbanuszek do, do mleczka czy do sosu, nie wiem co tam chcecie, możecie sobie tam wlać. Jest po prostu rewelacyjny. E, uważam, że haul udany, wiadomo, ze spodniami no to ciężko, u mnie zawsze jest ciężko ze spodniami, ale ja zawsze miałam taką sylwetkę, że ta pupka była większa i ciężko było dopasować te spodnie, także mam jakieś tam swoje ulubione, w których czuję się dobrze i na razie przy nich zostanę, a resztę będę szukać. A z jeansami to już w ogóle ile jeansów musimy naprzymierzać, żeby znaleźć takie cud, miód, jeansiki, jeansiki, które na nas pasują. Także ym, kończę, kochani. E, życzę Wam wszystkiego dobrego. Widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że takie mierzymy, e, mierzymy z Kasią Wam się podobało. Do zobaczenia. Cześć, pa!